Jesteśmy na zamku w Świeciu, w jego kaplicy, wspaniałym wnętrzu, w którym dziś otworzyliśmy wystawę poświęconą tajemnicy koła i tajemnicy światła. Tych obrazów jest dwanaście, w rzeczywistości trzynaście, bo jest też wizualizacja. Jak popatrzymy na te kręgi, uświadomimy sobie całe misterium kosmosu. Koło to symbol nieskończoności. Jednocześnie koło symbolizuje Boga. Bóg jest doskonałością. Czy te dwanaście obrazów to jest odniesienie do dwunastu apostołów? Czy jeden obraz, który ma tak naprawdę kwadrat w kwadracie, to jest odniesienie do Judasza? Dlaczego artysta przedstawił kwadrat w kwadracie, podczas gdy wszystkie inne obrazy ukazują koła? Kulminacja narracji zawarta jest w trzynastym obrazie. To wizualizacja oprawiona w narrację muzyczną. Jej oniryczne brzmienie wprowadza nas w misterium myślenia o pięknie i wszechświecie. Rodzi się pytanie, jak powstała wizja artystyczna Juliusza Sokołowskiego. Tu, na tej wystawie, możecie się Państwo tego dowiedzieć.